Cześć, ja jestem Komendir i zapraszam Was do oglądania drugiej części przejścia gry Hobo Trójka, a zarazem kolejnego odcinka z serii Najlepsze gry na wyspie gier. Okej, idziemy. Gincie. Ha. I mamy nowe, ostatnie combo. Hobo zaczyna strzelać językiem. Uuu, zaczynają się jednostki specjalne. To jest fajne. Gincie. Okej, idziemy dalej. Teraz zaś policja i ja nie mogę. I teraz shotgun. Spokojnie, jednostki specjalne. Nie panikować. Gincie. Uuu, za jednym zamachem. No, wiecie, że już nie mam strzałów. No i dobra, dalej. Zaś to samo. Fajny jest ten pistolet, po prostu może za jednym razem rozwalić całą jednostkę specjalną. Aj! Gin, gdzieś tu jest jeszcze jeden. Shotgunem. Ha! A ja to tylko z zwykłym pistoletem. Gin. O, to komando jakiś. I już przeszliśmy trzeci poziom. Hasło Guns. I teraz ostatni poziom. I dobrze pamiętam, to będzie trudny. <laughs> Pamiętam, mam nadzieję, że przejdę go za jednym razem. Powiem tak. Nie wiem, co nie jest Hobo czwórką, no bo <laughs> ja przeszłem raz ledwo, więc mogę troszeczkę ginąć. Więc na przykład Hobo czwórka może mieć trzy części. Nie wiem jeszcze to dokładnie. Uwaga, strzela. Tutaj się trzeba odwracać. Nie w tą stronę. Teraz w tą stronę to trzeba się obrócić, bo będzie jeszcze iść w tą stronę. Nie jest na tyle mądra, żeby popatrzeć w ten hobo. Aj! Dostałem.
Giń. Teraz w agendzie. Giń. Cię. Moc choba na was spadnie. Ach, już niedługo. Ja nie mogę. Ale błąd. Dzisiaj mi nawet nieźle idzie, więc powinniśmy przejść. Aj! Się. Giń. Giń, helikopterku. Ach, już prawie? I? Jest! Udało się. No i drodzy Państwo, przeszliśmy Hobo trójkę. No i co się stanie dalej? Czy Szo będzie mógł sobie spać smacznie? Czy może zaś się wkręci jakaś policja? Albo gorzej, służby specjalne. O tym się dowiecie w kolejnym odcinku serii Najlepsze gry na wyspie gier, a tymczasem komentujcie, subskrybujcie. Jeżeli Wam się podobało, to klikajcie fajnie. Do zobaczenia w kolejnym odcinku serii Najlepsze gry na wyspie gier.